Cześć! Zapraszam dzisiaj do zadań z notacji wykładniczej. Notacja wykładnicza jest to zapis, gdzie zapisujemy liczbę w postaci x razy 10 do potęgi n, gdzie x jest to liczba od jedynki do dziesiątki. Tyle, że jedynka wchodzi w ten zakres, czyli mamy za liczbę x możemy podstawić liczbę 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i mamy potęgę n, gdzie jest to dowolna liczba całkowita. N może być dodatnie, jak i również ujemne. No i pierwszy przykład, mamy taką dużą liczbę. Musimy zapisać ją w postaci notacji wykładniczej. Wiemy, że notacja wykładnicza jest to liczba do dziesiątki, tak? Więc nasza pierwsza liczba będzie to 3. Więc zapisujemy, że jest to 3,26. Zer już dalej nie zapisujemy. Tu po przecinku zapisujemy tylko liczby większe od zera, ponieważ dalej te wszystkie zera, one są zawsze, tak? To jest nieskończona liczba zer, więc nie ma sensu ich przepisywać, bo one nic nie wnoszą do naszego działania. Czyli mamy naszą liczbę, to jest nasze x, zawsze całkowita jest pomiędzy jedynką a dziesiątką, gdzie jedynka wchodzi w ten zakres, razy 10 do potęgi i nie wiemy której, tak? W każdej liczbie przecinek jest zawsze na końcu. I tego przecinka nigdy nie piszemy, ale trzeba zawsze pamiętać, że ten przecinek tutaj jest. A obecnie nasz przecinek jest tutaj. Więc naszym zadaniem jest obliczenie, o ile przesunęliśmy ten przecinek. Czyli liczymy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak, czyli mamy 10 do potęgi 11. Jeżeli przecinek przesuwamy w lewą stronę, to potęga jest dodatnia. Jeżeli w prawą stronę, to potęga jest ujemna. To taka podpowiedź dla kogoś, komu gdzieś tam to się może mylić. Kolejna liczba. Nasz przecinek będziemy przesuwali w prawo, więc już wiemy, że potęga będzie ujemna. No i patrzymy, jaka tu jest liczba. Pierwsza jako liczba to jest 9. 9 według naszego zakresu może być w notacji wykładniczej, czyli zapisujemy 9,7 razy 10. No i zobaczmy, o ile musieliśmy przesunąć przecinek, bo teraz mamy go tutaj, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli mamy 10 do potęgi minus 7.
Kolejne zadanie. Zapisz liczbę w postaci dziesiętnej. Czyli to oznacza, że my już mamy zapisaną notację wykładniczą, a naszym zadaniem jest to obliczyć, czyli poprawnie zapisać. Więc my przepisujemy, mamy 8,62 razy 10 do potęgi czwartej, jest to inaczej 10 tysięcy. Czyli ja to zapisuję, żeby łatwiej było Wam to pokazać. Czyli oznacza to, że musimy przesunąć przecinek o 4 miejsca w prawo. Czyli 8,62 i przesuwamy raz, 2, 3, 4. Czyli nasz wynik wynosi 86 200. Kolejne zadanie. 7,89 razy 10 do potęgi minus piątej. Zapisujemy 7,89 i przesuwamy. Przecinek mieliśmy tutaj i przesuwamy go raz, 2, 3, 4, czyli raz, 2, 3, 4, 5 i stawiamy przecinek i 0 przed przecinkiem, czyli 0,0000789. No i możemy sprawdzić, tak, czy jak przesuniemy o 5 miejsc w prawo, to czy przecinek będzie w tym miejscu, które tu mieliśmy. Raz, 2, 3, 4, 5. Zgadza się. Kolejne zadanie. Podsunę troszeczkę wyżej, żebyście mogli zobaczyć. Oblicz. Odpowiedź podaj w postaci dziesiętnej. Czyli musimy pamiętać, to jest postać dziesiętna, to jest postać notacji wykładniczej. Czyli mamy tutaj notację wykładniczą. Posłużę się kalkulatorem, żeby szybciej Wam to pokazać. Czyli mamy 3,4 razy 10 do potęgi siódmej razy 4,5 razy 10 do potęgi minus piątej. W takich zadaniach nasze liczby wymnażamy i liczby z potęgami dziesiątek wymnażamy razem. Tak, czyli mamy 3,4 razy 4,5 to jest inaczej 15,3 razy 10 do potęgi siódmej razy 10 do potęgi minus piątej jest to inaczej 10 do potęgi 7 plus minus 5, czyli 7 minus 5, bo potęgi się sumują.
Czyli będziemy mieli 10 do potęgi drugiej. Czyli naszą liczbę wymnażamy jeszcze przez 100, czyli mamy wynik 1530. Kolejny przykład jest to już przykład z dzieleniem, czyli znowu działamy tak samo, czyli dzielimy nasze liczby i dzielimy nasze dziesiątki. 7,2 podzielić na 1,2 równa się 6 razy, tak, bo tu zostaje razy, my mieliśmy razy pomiędzy tymi działaniami i 10 do potęgi minus 3 podzielić do potęgi minus 2, to zapiszę Wam, żeby Wam się to nie pomyliło, czyli mamy 10 do potęgi minus 3, dzielenie jest to odejmowanie, czyli minus minus 2. Więc mamy 6 razy 10 do potęgi 3 plus 2, czyli do potęgi minus 1. Więc po prostu przesuwamy przecinek i mamy 0,6. Kolejne zadanie. Oblicz, odpowiedz podaj w notacji wykładniczej. Więc mamy bardzo podobne działanie, tylko będziemy musieli na końcu przedstawić to w takiej formie. Więc tutaj polecam nasze zera, czyli setki oddzielić, a zostawić same liczby, żebyśmy nie mieli z tym problemu. Czyli możemy powiedzieć, że inaczej jest to 42 razy 10 do potęgi trzeciej razy 65 razy 10 do potęgi trzeciej. I na kalkulatorze możemy się posłużyć. 42 razy 65 jest to inaczej 2730 razy 10 i potęgi się sumują. Tak, potęgi dodajemy 3 plus 3 to jest 6, czyli 10 do potęgi szóstej równa się. Ale jeszcze nie mamy zapisanej notacji wykładniczej, więc musimy przesunąć ten przecinek. Więc na początku z tej liczby robimy notację wykładniczą. Więc jeżeli przesuniemy przecinek, to będziemy mieli 2,73 razy 10 i my musieliśmy przesunąć przecinek o raz, dwa, trzy, czyli o 3 miejsca w lewo, czyli mamy 10 do potęgi trzeciej i razy 10 do potęgi szóstej, tak? Bo my zajmowaliśmy się tylko tym wyrażeniem. No i teraz zapisujemy, więc mamy 2,73 razy i dodajemy potęgi, czyli 10 do potęgi dziewiątej.
Kolejny przykład. Też łatwiej można to zapisać, bo na kalkulatorze niestety przy dużych liczbach te zera nam się nie zmieszczą. Więc zrobimy teraz tak, że zapiszemy, przećwiczymy trochę notację wykładniczą i każdy naszą liczbę zapiszemy od razu w notacji wykładniczej. Więc ta liczba w notacji wykładniczej wynosi 4,4 razy 10 i liczymy. Raz, 2, 3, czyli razy 10 do potęgi minus trzeciej razy kolejna liczba to jest 5,5 razy 10 do potęgi i liczymy, o ile przesunęliśmy przecinek 1, 2, czyli do potęgi minus drugiej. I teraz wymnażamy liczby poszczególne, czyli mamy 4 i 4 razy 5 i 5, jest to inaczej 24 i 2 razy i minus 3 dodać minus 2, jest to razem 10 do potęgi minus piątej. Równa się. Nadal nie mamy notacji wykładniczej, trzeba to pilnować, bo liczba musi być mniejsza od 10. Czyli jeszcze musimy przesunąć przecinek, więc zapisujemy 2,42, czyli o jedno miejsce jeszcze przesunęliśmy przecinek w lewo, czyli mamy razy 10 i razy 10 do minus piątej. Tu, jeżeli nie ma potęgi, to znaczy, że stoi tu jedynka, więc mamy 2,42 razy 1 dodać minus 5, czyli 10 do potęgi minus czwartej. Dziękuję bardzo za wspólne obejrzenie filmu i rozwiązywanie zadań. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji kanału.